Cześć Wam, tu TMR. No i w tym odcinku unpacking. Jak zresztą już przeczytaliście, nowego customa od Metalfish Art. Jest to jej starszy custom, bo teraz już nie maluję koni w skali Little Bits. No i na początku filmiku chciałabym pozdrowić Maję, z którą dzisiaj dokonałam, że tak powiem, osobistej wymiany, w sensie sprzedaży kucyka szetlandzkiego ze Schleich. No i powiem, że to było szybkie. <laughs> Ale tak, otwieramy. Tutaj konika, to lewą ręką robię, dobra, może zrobię prawą. I tak, dzisiaj byłam na zakończeniu roku. Bo jako maturzyści my kończymy szybciej rok szkolny. I... O rany, przepraszam. No i w sumie to nie trwało długo, bo niecałą godzinkę. I wyszło mi na to, że mam średnią 4,0, z czego w sumie pocieszona zbytnio nie jestem, bo mogłoby być więcej. No i wiecie, teraz tylko w cudzysłowie matura została do napisania i do zdania. Zaczynam za tydzień, w poniedziałek, czyli 6 maja, mam pierwsze matury. Z czego właśnie to jest taka masakra, że od 9 do 11:50 piszę polski pisemny podstawowy, a od godziny... i czekam do godziny 16:05, 16:05, ja kończę o 12, przed 12 ten egzamin, w Pucku na drugi egzamin ustny z angielskiego. Więc masakra. O, widzę, że konik jest tutaj bardzo ładnie zapakowany. Mamy tutaj takie serki, ja to nazywam. O, jest tutaj. Ja ogólnie miałam już wcześniej customy właśnie od Metalfish. Miałam dwa, z czego jedna była clutch Quarter Horse, którą sprzedałam. I został mi tylko ten Folblut Shadow Spire. I mamy teraz kasztanowato-dereszowatego, śliczny jest, kasztanowato-dereszowatego customa ogiera TWH. Prześliczny, spójrzcie. Tak wygląda. I rzeczywiście to już widać, że to był nieco poziom wyżej malowania. Jej. Ja mam jeszcze te takie pierwsze, że tak powiem. A ten już jest później. Jest naprawdę prześlicznie zrobiony. Przepięknie. Ja w sumie myślałam, że to jest technika włosek po włosku, ale teraz tak patrzę i albo jest zrobiony aerografem, albo po prostu rozjaśniany pastelami, ale niestety teraz tego nie powiem, nie jestem pewna. Tak czy siak jest prześliczny. Spójrzcie na niego, jak on ślicznie wygląda. Muszę oczywiście nadać mu imię. O, patrzcie, ten jest podpisany. Tutaj. 2013. Ło, to nieźle.
No właśnie wygląda tak. I serio jest świetny. To ciekawe, z którego roku jest tamten. Bo na pewno jest starszy, bo już nawet farba mu tam zaczęła odpadać. Ma inaczej pomalowane kopyta i w ogóle jest troszeczkę inaczej zrobiony. Ale serio jest super, naprawdę. No i w sumie imię to zostaje Aston Martin, tak jak miał tamten TWH, mój wcześniejszy, w oryginalnym malowaniu. To jest Aston Martin i naprawdę jest zrobiony cudownie, podziwiam. Prześlicznie zrobiony, wykonany z największą dokładnością już w tamtych czasach. Oczka ma cieniowane w sumie podobnie jak ja. Tak, nawet tak samo widzę teraz, że robione są. Nie, o, zbliżenie będzie. Biały z przodu, ciemny brązowy u góry, jasny brązowy na dole. I tak, to mniej więcej też jeszcze moja technika. W sensie ja tak maluję oczy. Mamy taką odmiankę tutaj zrobioną fajnie. Przepraszam, łapie mi pierścionek. No. Naprawdę świetnie wykonany jest, wow. No, serio. Szkoda, że pani nie maluje już customów w tej skali, no ale w sumie rozumiem. Tak samo jak ja już nie mam zamiaru robić na pewno w skali tego traditional. Tak. Pani z Metalfish Art robi tylko trady. Ale naprawdę koń jest przecudowny. No, serio się cieszę, że udało mi się go zdobyć i to jeszcze za mega niską cenę. Bo wcale nie kupiłam go za dużo. Świetnie ma wycieniowany ogon, bardzo mi się podoba to. Serio. Wow. I jeszcze raz, wow. No, to piszcie mi w komentarzach, czy wam też przypadł do gustu tak samo bardzo jak mi. No i w sumie w najbliższych dniach, że tak powiem, raczej odcinka się spodziewać nie możecie, dlatego że, no jak mówiłam, będę się teraz uczyła tylko i wyłącznie na maturę i nie będę miała czasu czegokolwiek wstawiać. Unpackingi też raczej nie będę robiła, no bo nie mam co, no wiadomo. Customa raczej teraz też już nie będę robiła, przynajmniej na tą chwilę, w sensie tamten sobie postoi, dlatego że no wolę się uczyć jednak teraz się wziąć za siebie i się pouczyć jeszcze, niż robić to, co mogę robić w sumie zawsze. Więc no mogę być dużo mniej aktywna niż byłam wcześniej. I proszę was tylko, nie wydzwaniajcie do mnie. Po co? Jak czegoś ode mnie chcecie, napiszcie do mnie na Facebooku, na Instagramie albo chociażby w tym SMS-ie, ale nie wydzwaniajcie do mnie, albo nie piszcie miliona wiadomości halo, albo odpisz, jak nie odpisuję przez minutę albo dwie. Mogę odpisać nawet wieczorem, bo na przykład nie miałam czasu wcześniej, więc serio, bierzcie pod uwagę, że ja też mam swoje zajęcia.
No i oczywiście teraz Aston Martin idzie sobie stanąć tam, między grupkę koni tamtych, że tak powiem. Ja go nawet tutaj przy was postawię. On stanie sobie tutaj. Tak, zostałam uprzedzona, że on krzywo stoi. O Jezu, za szybko wstałam. Masakra. Podstawię sobie pod niego, myślę, pieniążka jakiegoś, groszówkę czy coś i będzie gites. On sobie stanie tam. Koło Achałki, koło Tajgi i Toyoty. No, bo ten model słynie z tego, że niestety te nóżki ma mięciutkie. Ale serio, wykonany jest naprawdę genialnie. No, to dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i w sumie możecie czekać na ten tydzień czy coś. Ewentualnie będę aktywna może na Instagramie, będę dodawała jakieś relacje, ewentualnie wieczorem czy coś w tym stylu. No to cześć.